Witam wszystkich w kolejnym filmie. Przede wszystkim chciałbym Was poprosić o łapki w górę, subskrypcję, żeby ten kanał się rozwijał. Przekazuję takie fajne informacje, które niektórym się mogą przydać. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wydłużyć pracę, bezawaryjną pracę skrzyni, podzespołów hydraulicznych oraz silników. Słuchaj, ten temat będzie dotyczył wszystkiego, co ma filtry, filtry się wymienia, olej się wymienia i tak dalej. I teraz tak, po kolei, słuchajcie, mamy, mam tu jedną bardzo ważną wskazówkę, czy to będzie Massey, czy to będzie Landini, czy to będzie New Holland, co by to nie było. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, jak działają filtry? Przede wszystkim na szybkiego. Filtr. Na przykładowo tutaj mamy silnika, bardzo dobra konstrukcja, są dwa filtry silnika yy, oleju silnikowego, które powodują przepływ z jednego do drugiego. Olej jest filtrowany aż w takiej powierzchni, czyli nie wiem, jak jest w nowych, ale bodajże w nowych już te, tego się nie stosuje. Mamy bardzo dobrą powierzchnię filtracji, co skutkuje tym, że olej naprawdę, zanim się te filtry przypchają, bardzo dużo czasu mija, czyli można dosyć długo jeździć. Pomijam tutaj kwestię smarowania, jeszcze raz Wam mówię, i mydła, które występują, żeby lepiej smarowany był silnik, i nagar, który się wytwarza, potem ten olej spłukuje i tak dalej. Chodzi mi o kwestię przelewania się zanieczyszczeń przez ten filtr. I chciałbym Was zwrócić jedną uwagę. Czy warto, jeżeli ktoś nie ma kasy, słuchajcie, przy tym silniku, żeby wymienić olej, o, właśnie to zrobiłem, słuchajcie, wymieniłem olej, to jest czterysta złotych. Kosztuje sama wymiana oleju z filtrami. Słuchajcie, filtry też bardzo dobrej firmy. Oczywiście nie jakieś dziadostwo. Polskie, fir- polskie filtry. I teraz tak, yy, pamiętajcie, jeżeli ten filtr i ten, na przykładowo ktoś mówi, nie mam kasy, oleju się nie opłaca samego zmieniać bez filtrów, więc nie zmieniam wcale. No i błąd. Ja wam powiem dlaczego. W momencie, kiedy ten filtr i ten się zapełnią, stary olej jest, czyli po prostu zanieczyszcz- wyłapią dużo zanieczyszczeń, zaczynają puszczać, mają tu specjalne zawory wbudowane i zaczynają puszczać zanieczyszczenia, czyli bez filtra, czyli zawór bezpieczeństwa puszcza ciśnienie oleju silnika po, poza e, siatką filtra i zaczynają pływać bezpośrednio, idą na panewki, na korbowody. Czyli co? Słuchajcie, tu jest druga rzecz. Ten filtr, ja to z, auto, z autopsji i z, no, z zasady działania, bo nie każdy człowiek wie. Pamiętajcie, tu się mieści w moim ciągniku sto litrów oleju, ponad sto litrów oleju hydraulicznego. Żeby to wymienić, to jest ponad tysiąc pięćset złotych. Plus filtr tysiąc siedemset. Jeżeli ktoś nie ma kasy, a boi się o stan, niestety, no pompa tutaj do tego traktora kosztuje, e, słuchajcie, dużo, więc trzeba sobie jakoś radzić. Przede wszystkim Wymieńcie sam filtr. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Ktoś powie nie, bo trzeba olej wymieniać. Niekoniecznie, dlatego że ten filtr również ma bypass. W momencie, kiedy się zapełni, ciągnik Was o tym nie poinformuje. On dalej będzie pracował z tym, że ten bypass będzie puszczał zanieczyszczenia obok, rozumiecie? Czyli trzeba nawet sam filtr wymienić, to Wam bardzo dużo pomoże przy tym, że ten bypass nie będzie puszczał Wam brudów do obiegu. Tutaj wystarczy ziarenko piasku w tej pompie i dziękuję bardzo. I przy Masseyu Fergusonie już nie jeździcie. I Wy tego nie rozumiecie. Niektórzy Wam mówią, bez, nie wymieniając sam filtr to nic nie daje. Daje, dlatego że ma on obejście. Zapchany filtr. Tutaj już była taka sytuacja, słuchajcie. Jeżeli nie ma bypassu w filtrze, albo jest zapchany po prostu, no to on dalej będzie pracował, chyba że jest wadliwy filtr. Wadliwy filtr, zdarzają mi się takie właśnie, które była tutaj wielka awaria, był wadliwy filtr i hydraulika nie działała, bo nie ma tego bypassu. Dobrze czy niedobrze, trudno wyczuć. W każdym bądź razie, jeżeli Was nie stać na to, żeby wymienić, albo w danym roku nie macie trochę kasy, wymieńcie sam filtr, czy silnika, czy hydrauliczny, dlatego że będziecie mieli dalej rezerwę na pojemność, na przyjmowanie zanieczyszczeń. Nie mówię tu o kwestii smarowania, bo oczywiste jest, że nowy olej będzie lepiej smarował. Ale tak jeszcze z innej beczki Wam powiem, jeżeli chodzi o te oleje. Powiem Wam szczerze, że na rynku jest wielka jedna niewiadoma z tymi olejami silnikowymi. Ja akurat zamówiłem tutaj, no nie chcę wymieniać, chyba już wszyscy wiedzą, jaki to jest olej, ale powiem Wam, że kupiłem dwa oleje z tej samej firmy i w Orlen i jakiś inny tam jeszcze mi przyszedł i wyobraźcie sobie, że no nie wiem, który jest lepszy, bo te same specyfikacje, aczkolwiek jeden miałem z zeszłego roku w piątce, no to jeden był dosyć gęsty, a ten przyszedł teraz orlenowski, jest rzadszy, sporo rzadszy. Nie wiem, czy to jest lepiej, czy to nie jest lepiej. Powiem Wam, trudno powiedzieć, zobaczymy jak będzie w praniu, no dlatego, że wiadomo, to nie jest nowa maszyna i rzadki olej, rzadszy olej, no teoretycznie powinien być taki sam, niby zapach ten sam, bo tak charakterystyczny ma ten zapach taki, ten, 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 ten nazwa tego oleju nie chcę jej wymieniać, ale ogólnie no zobaczymy, na, na tym oleju w każdym razie jeżdżę już piąty rok na tym i nie widzę tutaj ani zużycia w silniku, ani nie dymi, ani nie nic, naprawdę bardzo ładnie pracuje. Także jeszcze raz, tutaj wchodzi siedemnaście litrów oleju do silnika. Słuchajcie, wy, ja wymieniłem całość, jak widzicie, spuszczałem wszystko z filtrami, mam tutaj drugą bańkę, o właśnie tutaj na, na, naszykowałem, zostało to wszystko zlane, ale jeżeli nie macie, wymieńcie same filtry. Same filtry wymieńcie po to, żebyście mieli rezerwę na to, żeby nie puszczał Wam bypassem świństwa na panewki, bo momentalnie się wydrze. Pamiętajcie, jedno ziarenko piasku i ten, i ten, i tam hydraulika Wam stoi dęba. Nic tu nie zrobicie przy tym, absolutnie. I pomp, i pompy, słuchajcie, i mechaniki się cieszą. Dlaczego? No dlatego, że niestety no, karierę na Was robią.
Bo sto lit-, sto dwadzieścia litrów oleju nie każdy wymienia, dlatego czeka, a wymienię za co cztery pięć lat. No, no, no. I stoi na tym cholernym jednym filtrze, cały czas go trzymają i on puszcza. Rozumiecie? Sam filtr wyrzuci, no nie będę wam tego tłumaczył już piąty czy szósty raz, wyrzućcie sam filtr, nie wchodźcie w tematy. A jeżeli chce-, chodzi o specyfikację, jak zbudowany jest filtr, y, oleju, to tłumaczył świetnie profesor Chris z kanału na YouTube, który mówił o tym właśnie i w-, cały wykres zrobił. To nie jest moje jakieś tam podejście, tylko to jest faceta, który też przy silnikach bardzo dużo robi. Zresztą ma swoją pasję też z ciągnikami, widać, że je umie naprawiać i rozbierając filtr, znając, y, technikę i inżynierię tego, niestety stwierdził jednoznacznie, że filtry, każde filtry są wyposażone i one w momencie, kiedy się przepełnią, puszczają ten niestety olej brudny na obieg, bo on musi mieć smarowanie, nawet jak się przypcha. No i wtedy wam smaruje tym dziadostwem, czyli z opiłkami, ze wszystkim. W ciągu paru godzin, paru, e, nastu godzin można załatwić silnik, wydrzeć go tak, jak nie był wydarty przez dwadzieścia lat, jak tylko ten bypass puści. Także to jest, e, jedna rzecz. No i poza tym, jak widzicie, tym, tym, ty-, tym Masseyem pracuję, jeżdżę sobie i powiem Wam, że nie zamierzam zmienić to, tego, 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 tego traktorka na, na żaden inny, bo no nie, nie zmienię go, po prostu jestem z niego zadowolony. Chodzi teraz z agregatem talerzowym trzymetrowym, śmiga, to jest nawet za małe dla niego, za malutkie, no ale takie kupiłem, takie ma, po prostu no, świetna sprawa. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? A no wał tutaj zdjąłem akurat, bo on się kręci cały czas, mi się nie było osłony na niego i mi się owijała e, facelia, inne poplony mi się kręciły. Tak mi się zakręcały w niego, że w wysokim, wysokich trawach robię, tak że musiałem to, to zdjąć akurat. No ale e, tu je, jeżeli chodzi o te filtry, byście się pytali, z jakiej firmy filtr, to też w linku mogę podać, jakiej firmy filtry stosuję. I, i też jestem z nich zadowolony. Zobaczcie, jaki teraz ciągnik y, robi. Y, dwa filtry do oleju. Ludzie, to jest, chodzi o pojemność. Zanim one mi się zaśmiecą, to spokojnie to dwa lata można jeździć na tym oleju, no żeby już co roku nie zmieniać. To dwa lata można, jeżeli ktoś mało jeździ, bo jeżeli dużo jeździ w żniwa, no bo ja akurat to jest wykorzystywane do ciężkich prac, to nie, nie chodzi aż tak, aż tak, bo chodzą mniejsze traktory, ale bez problemu można coś ogarnąć, jeżeli chodzi o tą, o, o tą, o tą rzecz, żeby, żeby na, na dwa lata, jak ktoś mało jeździ, można zmienić ten olej oryginalny, zalać i na razie będzie jeździł. Aczkolwiek mm, właśnie Wam chciałem powiedzieć. No i teraz co? Jeszcze z takich, z takich ciekawostek, bo tutaj ostatnio mogłem Wam coś powiedzieć, doradzić, ale no ale jak widzicie, na, na przeglądzie był, nie cieknie, nie ma jakichś tam, widzicie, wycieków, jak na tak stary traktor, bym powiedział, naprawdę, nie warto kupować nowych, nie warto, bo w cenie kilku części można kupić cały taki traktor, tylko że pamiętajcie, żeby nie kupić zajechanego, bo jeżeli kupicie ten silnik zajechany, tego silnika nikt Wam już tak nie zrobi, jak fabrycznie jest zrobiony. Tu jest na, na fabrycznym silniku, słuchajcie, tutaj co widzicie, niektórzy co nowi będą patrzyli na te ślady korektora, które tutaj są na, na bloku, no to sam mówiłem w, w innych poprzednich odcinkach, jak się naprawia, naprawiałem tą skrzynię Nie skrzynię naprawiałem, tylko jeden element, który był zużyty, a poza tym no to ciągnik można powiedzieć, że jest igiełka. Dlatego mm, no czekajcie na kolejne filmy, ale pamiętajcie, wymiana filtrów, nawet jeżeli nie ma kasy na olej. Pozdrawiam, cześć.